Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z E A F C Mobile dwadzieścia pięć przejdziemy do drużyny Team of the Year Honourable Mention. Oprócz tego wejdziemy też do Challenge Mode, bo teraz jest specjalny tryb, gdzie można zdobyć tego Maradonę, ikonę Team of the Year, więc zrobimy go, odbiorę go do składu. Więc przejdziemy najpierw tutaj jeszcze do Team of the Year. I mamy tutaj drużynę Honourable Mentions, czyli te karty też wyróżnione. Mamy tutaj Lamina Yamala, jest Haaland. Oprócz tego jest Griezmann, no na bramce Donnarumma, po lewej stronie Hernandez i Frimpong sto pięć. No i w obronie mamy Rudigera, Taha. No i pozostałe karty tu mamy Messiego, Lewandowskiego, Sakę, Di Marco. No i też wyróżniający się gracz Sportingu, Gyökeres. A my tutaj przejdziemy do tajemniczego prezentu, czyli tu już wiecie, już widać gemy, no to na sto procent otrzymam gemy. I tutaj za każde takie coś wykonane odbieracie sobie dodatkowy prezent. Zobaczymy, co to będzie. I tak można do końca i jeśli ktoś to skończy, to można sobie gracza sto cztery, sto siedem za darmo odebrać z tych kart właśnie Honourable Mention. Albo tu mamy jeszcze tysiąc gemów, pięć milionów coinsów, ale lepiej sobie odebrać takiego gracza, bo może ktoś wam, e, przypasuje do składu. A więc my co? Kończymy ten mecz, gramy z Bayernem, a później będziemy lecieć do Challenge Mode'u. Dobra, tak więc czekamy teraz, załaduje się i będziemy grać z Bayernem. No i to już wiadomo, mamy już praktycznie ostatnią drużynę, która już wyszła w Team of the Year. Więc tak to się prezentuje. Teraz zagramy sobie mecz dosyć krótki, żeby odebrać tylko nagrody. Więc szybko później przejdziemy też do modernizacji składu, bo już mówię, tym Palmerem pograłem, ale szczerze wolę kimś, kto jest ofensywny, ale posiada ruletkę. Jego dribbling jest w miarę, ale zobaczymy, czy, czy będzie lepszy Maradona. Też możecie napisać w komentarzu, czy wy odebraliście darmowego Maradonę, bo łatwo go zrobić, trzeba kilka meczy rozegrać i wam pokażę dokładnie. No ale dobra, przechodzimy dalej. Mamy jeszcze Vieirę. No tutaj strzał zablokowany, bramkarz obronił.
I zobaczmy, Olise. No tutaj Bayern jeszcze próbuje atakować, ale nasza obrona dobrze się sprawdziła. Lecimy dalej, już mamy akcję Archer. No, zablokował kolejny strzał Neuer. No ale jeszcze fragment spotkania i będziemy mogli przejść do trybu Challenge Mode. I ogólnie zaraz to ogarniemy, jeszcze trochę meczu jest. No i też możecie pisać w komentarzu, kogo już trafiliście, czy już tam odbieraliście wyżej ocenione karty Team of the Year. Jestem ciekaw, to możecie napisać. A ja będę tutaj jeszcze ostatnią akcję raczej próbował, żeby jeszcze trafić i kolejną bramkę. No zobaczmy, Foden ładnie. I też w kolejnej inwestycji, jeśli chodzi o mój skład, chciałem jeszcze kupić Team of the Year Rafinha. No dobrze, moi drodzy, wracamy dalej do spotkania i już prawie kończymy mecz trzy jeden. Dobry wynik, jeśli chodzi o ten mecz i będziemy mogli odebrać gemy, bo też na końcu chciałem tak zobaczyć tą paczkę za piętnaście tysięcy gemów, gdzie możemy trafić najlepsze karty Team of the Year. Oczywiście nie jest to jakaś duża szansa na trafienie, ale spróbujemy. Więc tutaj jeszcze zagramy to i jeszcze będziemy mogli sobie zaraz ogarnąć ten tryb Challenge Mode, gdzie będzie można ikonę Maradony zdobyć, więc lecimy po boskiego Diego. No dobrze, moi drodzy, teraz już odbieram nagrodę. Mamy tutaj monety i zaraz tutaj specjalny gift, czyli tutaj sto gemów dodatkowych. Dobra, tak więc gemy odbieramy, a my przechodzimy teraz do Challenge Mode. Wchodzimy tutaj jeszcze do zakładki eventowych i tu mamy Challenge Mode. I jest tutaj pierwsza propozycja, mamy Maradonę. Ja już tutaj zagrałem trzy mecze, żeby już nie przedłużać materiału, żeby tutaj już skończyć tego Maradonę. Więc zagramy jeszcze tylko jeden i drugi mecz i myślę, że akurat to będzie do, dobre wyjście, żeby ten meczyk rozegrać. No dobrze, moi drodzy, rozpocząłem spotkanie. Teraz akurat z Anglią strzeliłem bramkę i zaczynamy od y, całości spotkania, więc chyba raczej pokażę Wam y, ostatni wynik końcowy, bo też nie chciałbym przedłużać y, materiału, żeby nie trwał ponad dwudziestu minut. Więc myślę, że kilka takich końcowych akcji mogę pokazać i, i widzimy się wkrótce.
No dobrze, moi drodzy, teraz odbieram już prawie Maradonę, jeszcze jeden mecz. Tu była poprzednia karta, czyli dziewięćdziesiąt pięć rating i teraz ostatni mecz. Gramy o Team of the Year Maradona sto cztery rating, więc zaraz gramy. No dobrze, moi drodzy, ostatni mecz gramy z reprezentacją Niemiec i mamy tutaj takie wyzwanie, żeby tą kadrę Niemiec pokonać, więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda i zgarniemy Argentyńczyka. No i tutaj początek meczu, no to raczej będę chciał wam pokazać tylko raczej kolejny końcowy wynik, no bo nie chciałbym przedłużać. Na pewno graliście o Maradonę, więc wiecie, że te mecze są tak, żeby je rozegrać, kilka bramek strzelić i można sobie odebrać tego Maradonę za darmo. Więc my teraz będziemy powoli dalej atakować kolejne akcje. Ja już pokażę wam kolejny wynik. No dobrze, moi drodzy, teraz już kończymy prawie spotkanie z Niemcami, więc raczej już pewne, że zgarniamy Team of the Year ikonę Maradony. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo przynajmniej trochę będzie nowej odmiany w moim zespole. Pogramy Maradoną, więc fajnie. Ale później jeszcze chciałem jeszcze paczkę otworzyć tą za piętnaście tysięcy gemów. Otworzymy i zobaczymy, co jeszcze wpadnie tak na koniec. No ale dobra, mamy już tutaj ostatnią akcję i mamy Archera. Wykończył to pięknie z główki. Dobra, tak więc kończymy i mamy pięć do zera. Łatwo poszło, zgarnęliśmy sporo gemów i możemy sobie otworzyć paczki, więc zaraz przechodzimy do sklepu. No dobrze, moi drodzy, mamy nagrodę, czyli oczywiście te karty, czyli Maradona Team of the Year, animacja. Mamy Cam, oczywiście będzie to zawodnik sto cztery, Maradona. Tutaj akurat jeszcze jego wersja sto cztery, lecimy. Dobra, przechodzimy dalej. Więc idziemy do sklepu, otworzymy sobie paczkę za piętnaście tysięcy gemów. Więc mamy tutaj limitowaną ofertę. Tutaj te karty Honourable Mention można trafić, ale też lepszą wersję Messiego mamy sto siedem. No zobaczymy, czy cokolwiek dobrego trafimy. Sprawdźmy to. Więc moment otworzenia paczki i zobaczmy, jaka będzie flaga.
Zobaczmy. Ameryka najgorzej. Prawa strona pomocy. To jest Pulisic. No, bardzo średnio. No, co tu mamy? czterdzieści milionów. No. Oczekiwałem kogoś lepszego, no ale niestety nic dobrego w tej paczce. I my na koniec wrzucamy Maradonę. Maradona wlatuje tutaj, taka odmiana w moim składzie, więc oprócz tego jeszcze zmieniłem obrońcę tego Mendiego, już zmieniłem na Guardiola i dalej będziemy tutaj coś zmieniać, ale przejdziemy jeszcze tylko końcowo jeszcze Division Rivals, zagramy. Szybko zagramy sobie jeden mecz. No dobrze, moi drodzy, gramy w składzie z Maradoną. Zobaczmy, tu mamy Eto, dobry wbity rank up, sto siedem. No naprawdę, widzę, że tutaj solidnie ktoś sobie dobrał piłkarzy. No ale dobra, próbujemy. Mamy Wele zablokowany. Lecimy dalej, jeszcze Foden ładnie tu przeszedł i gramy tu z Welą. Lecimy po skrzydle, no ale niestety dwie akcje do wyrzucenia, tutaj tak samo, jeszcze tu do środka Foden, no niestety nie udaje nam się wykorzystywać okazji, ale mamy jeden zero, więc jeszcze tutaj będziemy walczyć, jeszcze Foden dwa jeden. Mamy jeszcze niecałe pięćdziesiąt sekund, no tutaj ładnie ominąłem, Archer trzy jeden. Dobra. I lecimy dalej, no niestety, tym razem za mocny strzał. Lecimy teraz, jeszcze podanie do Fodena. Okej, no spróbujmy teraz Maradoną, o ile tu będzie blisko, no ale wyszedłem sam na sam. O, mamy Maradonę, zobaczymy jego rzuty wolne. No, obronił tutaj. No ale niestety, będziemy dalej próbować. No wiadomo, Maradona trochę z tyłu jest, ale otrzymuje piłkę. Na pewno testowaliście go w meczach takich dłuższych. Ja tutaj tak tylko chciałem zagrać, zobaczyć. No dobra. I tutaj wygrywamy trzy jeden. Wiadomo, wynik mógł być lepszy, ale kilka okazji zmarnowałem. No ale dobra. Tak więc będziemy kończyć ten materiał. Mam nadzieję, że taki film właśnie Wam się spodobał. Jeśli chodzi o mój skład, będzie dalej ulepszany, ale to już mamy teraz sto dwa rating.
Więc tyle. Jeśli chodzi o drużynę wyróżnionych, to wiadomo, zbieracie dalej tam punkty, gracie mecze i to jest raczej proste do wykonania. Tak więc będę kończył ten materiał. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Pamiętajcie wbijać na Instagrama, serwer Discord, wszystko macie w opisie. W komentarzu napisz, czy odebrałeś Maradonę darmowego i czy trafiłeś może jakąś kartę wyróżnioną, Honorable Mention. A już będę kończył, to ma na tyle. Trzymajcie się, cześć.